Wy naprawdę nic nie słyszeliście o tym budynku? Od lat krążą plotki, pomówienia, że to nie jest zwykły teatr. A Heisenhoffowie są na pewno kimś więcej niż tam urokliwymi marszantami sztuki. Kojarzycie takie pojęcie architektura rytualna? Budynki, monumenty budowane specjalnie pod rytuały na przecięciu linii energetycznych, w miejscu byłych cmentarzy.
Zapewniam, że jest tu całkowicie bezpiecznie, nic podejrzanego tu się nie dzieje.
Zobaczysz, wszyscy będą mówili o tym spektaklu.
Czemu poluje na nas lokalny seryjny morderca?
On nas wybrał. Śledził nas, widziałam.
No, brawo, brawo, no wreszcie coś się dzieje!
Każdy zasługuje na drugą szansę.